Ten pojazd to nowość na zielonogórskich drogach. Z pozoru podobny do innych. Ma dwanaście metrów długości, jest niskopodłogowy, ma trzy pary drzwi i może pomieścić dziewięćdziesięciu dziewięciu pasażerów. Wyróżnia go jednak to, że zamiast silnika spalinowego napędzany jest paliwem bioetanolowym.
Ładnie się prowadzi, jest miękki, jest no, no jak to Scania, no po prostu ja jeszcze nie jeździłem, jeździłem Manem, jeździłem D A B-em kiedyś w P K S-ie, no, no ale ten to jest dla mnie nowość.
Autobus został sprowadzony do Zielonej Góry na prośbę Miejskiego Zakładu Komunikacji. Jak poinformowała nas Barbara Langner, dyrektor zakładu, ekologiczny pojazd będzie kursował na trasie linii numer czternaście do piątku. W tym czasie mieszkańcy Zielonej Góry będą mogli zdecydować, czy chcieliby, by po zielonogórskich drogach jeździły tego typu pojazdy.
My szukamy rozwiązań ekologicznych, bardzo nam zależy na tym, żeby nasze miasto było miastem czystym, dlatego pojawiły się takie autobusy. Bardzo byśmy chcieli, żeby zielonogórzanie zechcieli podzielić się z nami opiniami na temat tego autobusu. Można je przesłać listownie, wolelibyśmy albo drogą mailową, na adres M Z K Zielona Góra, na naszej stronie internetowej. Wszystkie dane są na ten temat, oczekujemy na opinie.
Jak na razie te ekologiczne pojazdy poruszają się po ulicach szwedzkich miast, chociaż można je również spotkać w innych krajach Europy, na przykład w Norwegii, Hiszpanii czy Wielkiej Brytanii. Od dwa tysiące szóstego roku pięć bioetanolowych autobusów jeździ również po ulicach Słupska.
Prowadzimy bardzo poważne rozmowy w miastach poza Zieloną Górą oczywiście, bo, bo tutaj również rozmawiamy poważnie na ten temat. W Warszawie, w Krakowie, czyli u naszych największych odbiorców autobusów. Takie autobusy wyposażone w ten silnik w liczbie pięciu sztuk już od ponad roku jeżdżą w Słupsku, czyli w mieście, gdzie funkcjonuje fabryka koncern, koncernu. Poza tym zainteresowane są Białystok, Lublin i Kielce.
Koszt jednego autobusu napędzanego silnikiem bioetanolowym to osiemset tysięcy złotych.